Dzień dobry. Espresso Nowiny 14, 11 lutego 2016 roku. Espresso z kawą wiąże się w sposób bezpośredni, oczywiście jest to rodzaj parzenia kawy, ale związek kawy i demokracji jest bardzo klasycznym tematem. Nie chciałbym tego rozwijać, <clears throat> ale w XVIII, na przełomie XVII i XVIII wieku wedle Habermasa doszło do wyodrębnienia się przestrzeni publicznej, a przestrzeń publiczna to była wtedy przede wszystkim przestrzeń kawiarni, w której to kawiarni ludzie spotykali się, wymieniali nowiny z całego świata. Koleżanka z KOD-u powiedziała mi, że powinienem nagrywać espresso razem z kawą. Dlatego chciałbym zadośćuczynić przynajmniej raz i dzisiaj wypić z Państwem ten łyczek espresso. Kawa to spotkanie. <clears throat> Powstają już specjalne kawiarenki kodowskie w całej Polsce. Wydaje mi się, że to jest zjawisko bardzo dobre, bo jeśli mamy sobie mówić, że ty sam jesteś nieskończonym oceanem, to spotkanie przy kawie jest do tego świetną okazją. Inną okazją są na przykład pikiety. Pikiety, podczas których nie pije się zazwyczaj kawy. Generalnie rzecz biorąc, ograniczona jest możliwość funkcjonowania społecznego, ale jednak widzę pewne bardzo poważne zalety takiego pikietowania. Wczoraj odbyła się pikieta pod Sejmem, było nas około 500 osób. To była pikieta rotacyjna <clears throat> i nie było celem tej pikiety zebranie jak największej ilości osób. Chodziło o to, żeby pokazać, że wtedy, kiedy jest sprawa konstytucji w Sejmie, my także jesteśmy i patrzymy na to w sposób uważny i dajemy wyraz temu poprzez na przykład <clears throat> skandowanie. Wydaje mi się, że podczas takich pikiet, wczoraj na przykład, było sporo nieskończoności, bo były i hymny nadziei, i hymn narodowy, i inna poezja, poezja śpiewana, jak również piosenki rockowe. Oczywiście było także podskakiwanie, bo ćwiczenia ruchowe na powietrzu, zwłaszcza kiedy jest zimno i pada deszcz, są jak najbardziej wskazane dla formy. Ale chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, która mnie jako filologa bardzo mocno podbudowała. Mianowicie Była taka teoria kiedyś wiersza, która mówiła o tym, że właściwie są trzy sposoby wiązania mowy. Proza bez wiązania, bez specjalnego rytmu, poezja z takim specjalnym, arbitralnym przerywaniem, i to jest wers, oraz skandowanie. I to skandowanie myślałem sobie, że nie będzie moją formą nigdy w życiu. Kiedyś interesowałem się poezją, potem dojrzałem do prozy. Zauważam, że dojrzałem obecnie do skandowania. I nie zamierzam z tego rezygnować. Skandowanie jest również formą bytu, a muszę powiedzieć, że dzięki temu, że osiągnąłem ten poziom rozwoju, to osiągnąłem w pewnym sensie filologiczną pełnię. Poezja, proza, skandowanie. Zupełnie na marginesie muszę powiedzieć, że oprócz spotykania się przy kawie, można się spotykać w autokarze, kiedy jedzie się na manifestację i można powiedzieć na pewno, że kiedy wita się także kogoś. Chciałbym pogratulować Gdyni za przywitanie prezydenta Andrzeja Dudy, które odbyło się z właściwym kodowi wdziękiem. Serdeczne gratulacje, dobrego dnia.